Witam Was bardzo serdecznie w nowym roku. Dziś sobie tworzymy paczuszkę od Patryk Real Madryt. To była wymianka na spontanie, szybciutka. Napisali do mnie, co mają moich, jakie mają moje braki. Od razu wysłali. To są naprawdę, dla takich ludzi warto żyć. Naprawdę. Ja od razu też odwdzięczyłem się, od razu poszukałem, co tam miałem ze swoich zapasów. Znalazłem ich listę i też poszła zwrotna. Mam nadzieję, że pozdrawiam was, mam nadzieję, że paczuszka doszła też dzisiaj. I zobaczymy, co my tutaj dostaliśmy. Holderki, no u mnie toploaderki, tu u mnie towar deficytowy, jednak już niedługo zamierzam e, dostać, e, czy no zakupić na kartę. Dobra, zaczynamy od limitki, którą poszukiwałem, no i już mogę rozpocząć swoje e, rozmowy z e, pewnymi osobami z zagranicy. Dzięki chłopaki, na, tej, na tą limitkę naprawdę czekałem. Kolejna to jest Match Winnerek Oliver Balma. Naprawdę te match winnerki ciężko wpadają, jest, jest ich około czterdziestu chyba ośmiu. Zebrać wszystkich to jest naprawdę bardzo i to bardzo trudne. Super. O, dostałem Thiago mm, z Bayernu. Z Bayernu też naprawdę ciężko wchodzą te match winnerki, z Borussii też mi naprawdę ciężko wchodziły. Wchodzą dalej. E, I ostatnia limitka, czy jaka limitka, to jest Nalo. E, dziękuję wam jeszcze raz e, za te cztery karty, naprawdę już od razu sobie wypisuję. Te trzy braki już odjąłem sobie dawno i mam nadzieję, że tą serię postaramy się zebrać my i wy, mam nadzieję, wam też jeszcze pomogę, bo e, jak z jakimś się Niemcem wymienię, to mam nadzieję, że też mi coś tam może wysłać. Więc mam nadzieję, że się podobało i zapraszam was do kolejnych filmików. Cześć!